Chyba nie wiem, czy to ogarniemy, bo jest kiedy.
No to co, no to cisza na planie.
Akcja. Witam Was serdecznie z Booma. Chyba nie może tak być. Siemanko, witam Was serdecznie z Booma. Niestety pusta sala, takie czasy, nie będziemy tłumaczyć, co się dzieje, bo wszyscy wiedzą, wszyscy siedzą w domach. Także i teraz jeszcze raz, pach. Czekaj, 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 czekaj. Więc postanowiliśmy nagrać Wam relacyjkę online z jakichś treningów, które możecie sobie robić sami w domu. Ale nie będzie to standardowy trening, robimy 10 pompek, 10 prostych i jakiś tam plan. Będę chciał, żebyście sami sobie w swojej głowie przemyśleli, co zrobić, jak zrobić i robili progres w własnym domu, bo tak naprawdę, tak jak często powtarzamy na treningach, czy ja powtarzam, wystarczy nam lustro, odrobina wyobraźni, troszeczkę myślenia i możemy sami zrobić sobie naprawdę dobry trening i naprawdę w tym okresie bardzo się rozwinąć i pójść z naszą kondycją, przede wszystkim z naszą techniką do przodu. Będę chciał pokazać tutaj podstawowe ćwiczenia z wykorzystaniem biegu bokserskiego i tak naprawdę będziecie ten trening mogli modyfikować, zmieniać i rozbudowywać i ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia, także jeżeli ktoś myśli, wykorzysta sobie ten wzór, wykorzysta sobie ten szablon treningowy i będzie mógł sobie sam tworzyć super fajne treningi, które są bardzo, bardzo, bardzo urozmaicone. Tyle. <laughs> Korzystając z tego, że mam tutaj super sprzęt i ekipę do nagrywania, chciałem wszystkich Was pozdrowić z Booma i mam nadzieję, że już niedługo się będziemy widzieć. I tak jak mówiłem, będę chciał, żebyście troszeczkę ruszyli głowami i sami w domu będziecie sobie mogli skonstruować swój trening. Tak jak mówię, ogranicza Was Wasza wyobraźnia. Ja będę Wam chciał pokazać szablon ten treningowy, który będziecie sobie mogli, tak jak mówię, modyfikować. Słuchajcie, bardzo prosta sprawa. Weźmiemy sobie naszego pomocnika, chodź. Pomocnik jest początkujący, także jego technika może być różna, ale to dobrze, bo każdy z nas ma jakieś błędy do poprawy, więc mam nadzieję, że tutaj sobie będziemy w stanie poprawić te wszystkie błędy. Ok, wyznaczamy sobie od wyznaczenia linii. Tutaj akurat linią nam będzie wyznaczać nasza mata, ale w domu możecie to zrobić jakkolwiek, czy to jest końcówka dywanu, czy zrobicie sobie jakąś kreskę, którą później zmarzycie, to już zależy od Was. Zaczynamy sobie od stanięcia na linii, pach, i pracujemy samymi nóżkami delikatnie, kolanka do przodu, jak do biegu bokserskiego, ok? Dokładamy do tego naszą gardę i delikatny ruch rąk, ok? To jest nasza pozycja wyjściowa. I teraz zobaczcie, możemy sobie już tutaj pracować na różnym dystansie rąk, czyli zobaczcie, wydłużamy łapki do 50% naszej możliwości, hop, do 70, do 100, pełny zakres ruchu. I teraz zobaczcie, pracując na pełnym zakresie ruchu, lecimy sobie lewą nóżką do przodu, przechodzimy do lewej pozycji. Bach, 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 bach. Pracujemy w lewej pozycji. Tutaj należy zwrócić uwagę na to, aby obie ręce pracowały na jednej długości, żeby nie wyglądało to tak, że lewa mi pracuje, prawa krócej, tak? Hop, pracujemy. Utrzymujemy szerokość pozycji, utrzymujemy długość pozycji. Wracamy do linii. Lecimy sobie w drugą stronę, druga pozycja, prawa noga do przodu. Pracujemy, pracujemy, pracujemy i wracamy. I znowu, hop.
I wracamy. Hop. I teraz cały czas przechodzę małymi kroczkami z jednej pozycji do drugiej. Robimy, robimy. Szerokość pozycji. Przypominam, szerokość pozycji, szerokość naszych barków. Pracujemy sobie długość pozycji maksymalnie mniej więcej dwie stópki. Bioderka cały czas trzymamy frontalnie, łapki sobie pracują luźno. Zobaczcie, nie dość, że bardzo fajne ćwiczenie do tego, żebyśmy się rozgrzali, bo jednak grzejemy się, oddychamy. Bardzo fajnie zaczynamy pracować koordynacyjnie. Rączki muszą pracować równiuteńko z nóżkami. Zobaczcie, ćwiczę sobie taki luzik w pozycji. Pach, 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 płynność. I oczywiście wzmacniam sobie ramionka. Ok? Stop. I teraz zobaczcie, jak fajnie możemy to ćwiczenie zmodyfikować i tak naprawdę jednym ćwiczeniem będziemy sobie budować cały trening. Zobaczcie, na przejściach, czyli zobaczcie, drobne przejścia z nóżki do pozycji, możemy sobie użyć luźniutkich ciosów podbródkowych, czyli zobaczcie, zaczynamy od linii, będziemy sobie pracować najpierw lewa nóżka do przodu, jedziemy hop, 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 hop. Dojdziemy do pozycji, bijemy 4 proste ciosy i wracamy, bach, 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 bach. Budujemy drugą pozycję, 4 ciosy od przedniej ręki. I znowu luźno, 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 haczyki, 4 proste. Hop, hop, wydech, wydech. Wracamy. Haczyki, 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 koordynacja. Pamiętajcie, praca rąk z nogami równocześnie. Luźno, luźno, luźno. Podbieram, pracuję całym ciałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Przypominam, skręcamy się przy ciosach. Wkręcam kolanko. Cios zaczyna się od dołu. Czyli tak jakbym chciał. Tutaj impuls prądu. Bach, bach, plecki, bark. Wyrzucam łapkę. Możecie się bardzo dobrze posiłkować, tak jak my teraz robimy, tylko nie wiem, czy to jest nagrane, ale jesteśmy twarzą do luster. To, co zawsze mówiłem, obserwujcie się. Technika nie jest trudna. Wiadomo, że garda ma nas zasłaniać, tak? Wiemy to, w zasadzie wszyscy trenujecie tutaj w Boomie, cały czas Wam o tym mówię, więc sami możecie być dla siebie trenerami. Nie ma tutaj za dużej filozofii. Zobaczcie, czy łapki są przy głowie, czy łokcie są wąsko, czy broda schowana, barki wysoko, czy ten prosty uderza rzeczywiście w cel, tak? Także patrzymy na siebie w lustrze, na swoje odbicie i próbujemy w to odbicie trafić za każdym razem w to samo miejsce, czyli gdzieś tutaj na nosek, na bródkę sobie celuję, żeby te proste nie latały gdzieś po bokach, żeby głowa nam nie latała, żebym obserwował przeciwnika, który jest naszym lustrzanym odbiciem. Czyli zobaczcie, pracuję sobie haczykami tak samo, luźniutko, króciutkie haczyki na brodę, jestem w pozycji raz, dwa, trzy, cztery. Wracam. Druga strona, hop, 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 raz, dwa, trzy, cztery. Wracam, hop, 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 hop. I tak możemy sobie robić. I teraz zobaczcie. Kolejne wydłużenie tego ćwiczenia, żeby było jeszcze bardziej ciekawe. Zobaczcie, pracuję sobie haczyki, tak jak ustaliliśmy, biję sobie 4 proste I robię sobie wykrok z ciosem. Pach, powrót. Przy wykroku wybijam nogę, od razu odbijam, tak jakbym chciał uderzyć i uciec. Prawa noga, zobaczcie, wklejona w matę. I znowu wracam, haczyki, koordynacja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, hop, jestem w pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery, druga noga, pach, odbijam. I wracam. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy, cztery, wbijam, wracam. Hop, hop, hop. I przyspieszamy delikatnie. Jak czujemy, że nasza technika jest w porządku. Hop, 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 hop. Zjebałem tutaj. Dobra. Kolejna modyfikacja ćwiczenia. Dokładnie tego samego. Stoimy sobie, lecimy sobie. Haczyki. Luźno, luźno, takie luźniuteńkie haczyki. Cztery proste, raz, dwa, trzy, cztery. I zobaczcie, zamiast wejścia do przodu mogę się wycofać. Tak jakbym chciał zrobić unik, odchylenie przed ciosem i od razu automatycznie odbijam tą nogę, wykorzystuję pach do powrotu. Czyli lecimy sobie hop, znowu do równej, do przeciwnej. Raz, dwa, trzy, cztery, znowu. Cofam, wbijam. Synchronizacja pracy nogi z ręką. Pach, sprawdzam, czy ta ręka, czy ten tor lotu ręki w lustrze, obserwuję, czy ten tor lotu ręki jest idealny, po linii prostej. Hop i znowu wracam. Pam, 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 pam. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, wram. I już, od razu. Pach, pach, pach. Pach, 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 pach. Hop, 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 hop. Uciekam, pach, wracam z ciosem. I zobaczcie, kolejna modyfikacja. Mogę sobie znowu zacząć. Cztery ciosy. Zacząć sobie przód, pach, tył, pach, wracam, hop. I widzicie, już nasz bieg bokserski, nudne ćwiczenie, które robimy de facto minutę, dwie minuty na treningu, zaczęło zyskiwać na swojej mocy, zaczęło zyskać na ciekawości. Już zobaczcie, już jest zmiana, bach, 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 wchodzę, hop, uciekam, hop. Znowu sobie pracuję, tak? Czyli możemy sobie to kreować w nieskończoność, możemy sobie robić unik cios, hop, przejście pod łapką cios. I tutaj wasza kreatywność się włącza, możemy sobie robić takie cykle, 5 cykli, na przykład sobie pracuję. Zaczynam, jadę sobie haczyki, bach, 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 4 proste. Wyjście tył, wracam kontra, unik, prosty. To jest taka jedna z możliwości. Przechodzę na drugą stronę, robię to samo po takich dwóch cyklach, robię sobie 10 pompek, tak? Wtedy nie nudzimy się tymi pompkami, że jadę te pompki, męczę klatę, cały czas coś innego robimy, cały czas się rozwijamy, cały czas pracujemy nad naszą techniką. Pamiętajcie, technika robiona w powietrze jest najbardziej według mnie skuteczna. Każdy worek, tarczę, chcemy uderzyć jak najmocniej. Uderzyć partnera, też staramy się trafić i troszeczkę się gubimy. Tutaj mamy czysty umysł, obserwujemy swoje ruchy. Za każdym razem próbujemy powtórzyć takie same, żeby te ciosy były jak najbardziej perfekcyjne. Zawsze znajdziemy jakiś błąd, zawsze któraś ręka nam się gdzieś opadnie, zawsze nam gdzieś nie dokręci się bioderko. Tutaj mamy ten czas, Obserwujemy się, widzimy swój idealny ruch i pracujemy sobie nad dokładnością ciosów, tak? Czyli przypominam, chodź, czyli cios prosty, uderzasz cios prosty, tak jest. Trzy punkty osłony, zostaw z przodu rączkę, czyli zobaczcie, twarz patrzy na naszego przeciwnika zawsze, czyli broda jest nisko, nie idzie broda do barku, a bark do brody. Hop, ręka wyciągnięta, akcent zawsze dwie pierwsze kości, pełny dystans, bark, broda, druga łapka, broda, łokieć, narządy wewnętrzne, w tym wypadku wątroba, tak? Jestem dokręcony, sięgam daleko, ciężar ciała mniej więcej 50 na 50, sięgam daleko i wracam tą samą drogą, hop. Pracujemy sobie luźno, hop, hop. Taka sama zasada ma się do sierpa, wbijamy sierp, zobaczcie. Bark ląduje do brody, noga jest skręcona, uderzamy ciałem, nie ręką, ręka się nie prostuje. Już nam lustro może dużo powiedzieć, bo wyznaczamy sobie naszym nosem oś naszego ciała i próbujemy ją delikatnie przebić, tak? Czyli ten sierp nam się kończy tu, a nie wyrzucony gdzieś nie wiadomo gdzie, tak? Kąt łapki prosty, może być delikatnie otwarty, w zależności gdzie bijemy. I tutaj też już fajnie często zaobserwuję na treningach, że bijemy walkę z cieniem, biją dwa proste na dystansie dalekim, a sierpowy przy głowie, tak? I wszystko jest dobrze. To według mnie jest walka, walka z cieniem, która nie rozwija w żadnym wypadku, dlatego że w ogóle nie myślimy. A celem walki z cieniem jest wyobrażenie sobie przeciwnika, który gdzieś tutaj stoi, wyobrażenie sobie jego ciosów, wyobrażenie sobie, że musimy unikać, wyobrażenie sobie swojej akcji, wizualizacja walki, tak naprawdę, która kiedyś przed każdą mocniejszą walką, czy słabszą walką, czy to jest Boomliga, czy to są Mistrzostwa Świata, każdy z zawodników robi tą walkę z cieniem, wizualizuje sobie swoje akcje, co wejdzie, gdzie uciec, gdzie skontrować, tak? I wtedy, jeżeli świadomie robimy tą walkę z cieniem, ona ma sens i ona nam daje naprawdę dużo, tak? Czy to są uderzenia ręczne, czy to są uderzenia nożne, nie ma to znaczenia. Akcja, jedziemy. Czyli jedziemy sobie. Bijesz prosty, bach, bijesz sierp, bach. Widzicie, ciosy w jeden punkt, sprawdzam. Mam na to teraz czas, żeby sobie sprawdzić, czy jestem dokręcony, czy łapki są tam, gdzie mają być i czy pracuję dobrze. Ok, luz. Kolejne fajne ćwiczenie, które możemy zrobić, które robimy bardzo często na naszych zajęciach. Znowu wyznaczamy sobie linię nóżek równiutko, stoimy na szerokość barków i już to ćwiczenie nas będzie uczyć poprawnej szerokości pozycji, czyli będę się starał być stabilnie, uczę się tego, żeby być właśnie na tej pozycji, a nie, że sobie walczę, raz jestem fajnie, raz łączę nogi, gdzieś tu się gubię i potem nie wiem dlaczego nie potrafię kopnąć tak jak trzeba i tak dalej. Ok, stoimy sobie na szerokość barków, ręce przy gardzie i teraz bardzo ważna rzecz, koordynacja, czyli połączenie pracy nóg z pracą rąk, czyli to, co tak naprawdę Jest najważniejsze dla początkujących, żeby skoordynować swoje ruchy, żeby móc uderzyć fajne akcje, ok? Będziemy sobie wychodzić mocno przednią nogą, lewą nogą do przodu i uderzać prawy, prosty cios, tak? Pamiętamy, wąsko łokieć, daleko uderzam, noga. Staram się połączyć, czyli jak idę kilka centymetrów nogą już do przodu, to ta ręka już kilka centymetrów wychodzi, żeby to nie wyglądało tak, że ja wyjdę do przodu i dopiero uderzę, tak? Koordynacja. Spróbujemy, uwaga, 3, 2, 1, hop. Skręcam się i zobaczcie. Mocno wychodzę na przednią nogę, mocno się rotuję, ale cały czas oś ciała zostaje z przodu. Nie pochylam się z ciosem w żadną stronę, hop, jestem. I teraz wracam, bach. Staram się już właśnie płynnie wrócić, idealnie w to samo miejsce. To samo prawa nóżka z lewym prostym, hop i wracam. I możemy sobie zrobić takich ruchów 10 na stronę. Zobaczcie, fajnie, hop, raz, raz, dwa, dwa. Cały czas pamiętam o technice, cały czas pamiętam o tym, żeby bark dążył do brody, żeby druga ręka była wąsko, żeby nie cofać łokcia, żeby to był długi krok, hop, żebym był fajnie, w fajnej pozycji. Wracam. Znowu staram się wrócić do tej samej pozycji. Idziemy znowu lewa, hop i wracam. Tak samo możemy sobie wykorzystać sierpowe ciosy, nie muszą być proste, tak? Idzie prawa noga z lewym sierpem, hop, bach, bark do brody, idealny sierp, idealnie przechodzi, przecina moją brodę w lustrze, hop i idealnie się kończy w tym samym miejscu. I wracam, garda. Druga nóżka lewa z prawym, hop, hop i wracam. Tak samo możemy robić pracę do tyłu. Zobaczcie, będzie się nam cofać prawa nóżka i tym razem będę zostawiał nie po przekątnej rękę, tylko rękę po tej samej stronie nogi, tak? Uwaga, idzie prawy prosty z prawą nogą w tył, hop. Zostawiam. Wracam. Druga, hop. Wracam. I zobaczcie, z biegiem czasu teraz, żeby sobie znowu skomplikować ruch, możemy sobie zapracować lewą nogą z prawym prostym, lewą nogą w tył, z lewym sierpem, tak? Czyli zobaczcie, praca po przekątnej, hop, praca po tej samej stronie z sierpem, hop. I znowu, hop, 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 hop. Widzicie, proste dwa ćwiczenia, które już możemy komplikować. Możemy sobie zwiększać intensywność tego treningu, możemy sobie zwiększać czas, szybkość tego ruchu i oczywiście pamiętamy o dokładnej technice, tak? Jeżeli mamy problem z tym, gdzie odkładamy nóżki, czy nasza pozycja jest dobra, zobaczcie, prosta sprawa. Układam sobie, czy narysuję sobie na ziemi, czy układam sobie krzyżyk. Teraz zobaczcie, moja pozycja po przekątnej, tak? Fajna pozycja z lewą nóżką z przodu i teraz hop, już jest druga pozycja fajna, tak? Bo czasem jak robimy akcję fajnie, a potem robimy taki przeskok. Oczywiście to jest przerysowane, jeszcze raz pokażę, hop, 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 gdzieś tam do tyłu, za bardzo, gdzieś tam za bardzo za siebie, jedna linia, tracimy równowagę, tak? Nie zdajemy sobie z tego sprawy. Teraz możemy sobie wykorzystać właśnie, chodź, fajnie, Taki krzyżyk, jedziemy sobie. Lewy, prawy, lewy prosty, przeskok, lewa noga. Lewe kolano. Kolano. Lewe kolano. No jeszcze raz. Prosty, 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 przeskok, lewe kolano. Ok, wracasz do pozycji, przechodzisz. Aha, i jeszcze raz. Hop, hop, wydech, wydech, wydech. Bach. I widzicie, utrwalamy teraz fajnie jedną i drugą pozycję. Może dogramy coś, zobaczysz, jak to wyjdzie, posklejasz to i zobaczymy, co jeszcze możemy do tego dołożyć.